Eksperymenty przeprowadza się na studentach, bo jest ich dużo, i na szczurach, bo są inteligentne. Ja jako przedstawiciel tej pierwszej grupy byłem ofiarą pewnej szczególnej innowacji dydaktycznej, która w założeniu miała mnie przygotować do odważnego tworzenia nauki. Jestem studentem fizyki, level dwudziesty. Miałem dzisiaj egzamin ustny z mechaniki na pewnej renomowanej uczelni Rzeczypospolitej Polskiej. Wszedłem do sali, nieśmiało trzymając w dłoniach indeks. Wykładowca powitał mnie, a następnie kazał mi ubrać białą perukę oraz przykleić sobie sztucznego wąsa. Sam zaś nałożył na głowę siedemnastowieczną perukę, po czym wyjebał mi gonga w ryj i krzyknął: Ty chuju, czas jest bezwzględny! W mig zrozumiałem, co mnie czeka. Moje przebranie miało mnie upodobnić do wielkiego fizyka Alberta Einsteina, zaś moim oponentem był sam Isaac Newton, który swoim szkalowaniem koncepcji względności czasu zatrzymał rozwój fizyki na dwieście lat. Począłem wyprowadzać transformację Lorentza przy tablicy, podczas gdy profesor kopał mnie i próbował wyrwać mi kredę z dłoni. W momencie, gdy chciał złapać mnie za wąsa, zirytowałem się i krzyknąłem, że jego teoria grawitacji ssie. Powaliłem go na ziemię i napisałem mu na czole równanie Einsteina. Profesor był pełny podziwu dla moich umiejętności bronienia prawd fizycznych i z radością wpisał mi piątkę plus. Kiedy wychodziłem, zerknąłem, jak idzie drugiemu studentowi, który miał minutę, żeby jako Galileusz uzasadnić model heliocentryczny, jednocześnie uwalniając się z płonącego stosu. Dostał czwórkę, bo chociaż poprawnie opisał całą teorię, to miał lekkie poparzenia trzeciego stopnia.